Siemanko, dzisiaj testujemy wspaniałe piwko, które znalazłem w województwie lubelskim. Jest to Perła Winter, taki zimowy odpowiednik radlera yy, yy, cytrynowego i innych radlerów, które yy, możemy dostać w lecie. Ten Winter to taka unikalna kompozycja czarnego bzu i dzikiej róży. Jeszcze go nie piłem. Znam osoby, które chwalą sobie to piwo. Puszka jest bardzo ładna. Puszka jest yy, praktycznie odpowiednikiem perły Summer, która występuje w lecie. Yy, tyle, że ma kolor taki różowy, a na górnej części tej puszki występuje yy, rysunek bzu i jakiejś yy, tańczącej na lodzie, chyba to jest kobieta. Yy, Jeżeli chodzi o y, opis tej puszki, y, alkoholu pięć procent, czyli troszkę więcej niż radlery, ponieważ radlery mają tak dwa procent, y, trzy procent, a teraz nawet z tego co wiem jest radler zero procent, więc y, można nazwać to takim napojem piwnym, a nie piwem. I jeżeli chodzi o skład, czyli piwo osiemdziesiąt procent, sok jabłkowy z czarnego bzu dziewiętnaście procent, dziewiętnaście przecinek dziewięć procent, aromaty czarny bez, dzika róża, kwas cytrynowy i stevia. Z tego co wiem, to stevia to jest odpowiednik y, jakiejś polskiej, y, polskiej rośliny. To jest jakaś taka słodka roślinka y, o bardzo przyjemnym aromacie. Osobiście jej nie widziałem, to jest chyba odpowiednik astra. Y, to jest chyba taki kwiatek aster. Y, zawiera słód jęczmienny i produkt naturalnie mętny. Oczywiście go otworzymy i zobaczymy. Oho, zmieszany, pomimo tego, że zimny. Zmieszany i jeżeli chodzi o piankę, to taka drobnoziarnista. Nie wiem, jak długo się będzie utrzymywała. Kolor tego piwa to jest taki bursztynowy, ale wpadający w róż. Co do zapachu, zapach jest bardzo intensywny i czuć naprawdę tą dziką różę i ten bez, chociaż dominacja jest tego, bardziej ten, ten dziki bez dominuje. A jeżeli chodzi o smak, Smak na pewno piwny, tylko bardzo słodki. Podejrzewam, że ten Winterek jest skierowany do kobiet, ponieważ kobiety lubią, z doświadczenia przynajmniej wiem, że kobiety wolą słodsze piwo, a to jest bardzo słodkie. To jest takie piwo, tak jakby zwykłe piwo zaprawił sokiem i jeszcze dosypał cukru, ale nie mówię, że jest niesmaczne, ponieważ jest bardzo smaczne. Yy, Dlatego go jeszcze skosztuję. Tak, jest yy, słodki. Nie dałoby się tego wypić na pewno dużo, czyli to jest takie piwo, które można yy, dla <laughs> na przykład po nartach sobie wypić na szybko, yy, żeby zaspokoić yy, pragnienie, ale na imprezę jedno, dwa, trzy i myślę, że głowa by bolała od tego cukru i od tej słodkości, ale jest naprawdę dobre. Szkoda, że nie możemy go dostać u nas w regionie, tylko muszę specjalnie jechać do Lublina, żeby dostać tą perłę z Winter. Ale gorąco polecam. Cześć!